Czy my musimy spłukiwać wodą, sedes z wodą do picia? Nie. Możemy wziąć tą wodę, która jest z, z oczyszczalni ścieków. To to urządzenie jest absolutnie genialnym wynalazkiem. To się nazywa dynamiczny ogranicznik wypływu wody i on działa w ten sposób, że zainstalowany w kranie, bez względu na to, jakie jest ciśnienie w rurach, wyleci z niego tyle litrów, ile ma normatywnie taka kształt. Pokazuje to, ile pieniędzy dziennie w takim układzie musimy przeznaczyć na wodę wodociągową i ścieki.
A żeby jeszcze dosadniej, to ile wody spuszczamy do kanalizacji? Ile pieniędzy, tak?
No to teraz
No, nie trzy litry przy siusiu, no to, to możemy no z trzydziestu ośmiu zejść nawet na trzydzieści. No też jest ważne, żeby świadomość użytkownika jest ważna, tak? Czyli żeby nie bezmyślnie za każdym razem wciskał sześć litrów, tylko
Niektórzy spuszczają, słuchajcie, tylko po dwójce, więc wtedy też...
i pokazujemy, że da się żyć bez wodociągu i kanalizacji.
możemy,
Dobrze, to teraz przejdziemy do tej gospodarki wodą. No i zaczniemy od tego, do czego zużywamy wodę.
może zaczniemy, że średnio według statystyk w Polsce podaje się pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt litrów wody na osobę na dobę.
Dobę. Tak. No i te
Ciepłej czy zimnej? Czy ogólnie?
Ogólnie. Ogólnie sto pięćdziesiąt litrów liczymy na od stu do stu pięćdziesięciu litrów.
ogólnie, bo te, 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 znaczy te, te, te normatywy, które łatwo Państwo znajdziecie w internecie, są tak między sto a sto dwadzieścia, tak?
Nie, sto, sto a sto pięćdziesiąt specjalnie wczoraj sprawdzałem.
Aha, okej.
Specjalnie wczoraj sprawdzałem na urzędzie statystycznym to, czyli sto, sto pięćdziesiąt litrów na osobę. Czyli jeżeli mamy cztery osoby, to mamy pomiędzy, tak jak ten dom został zaprojektowany, pomiędzy czterysta a sześćset litrów. Czyli to jest naprawdę dużo. Człowiek sobie nie zdaje z tego sprawy, a to jest naprawdę dużo.
I dla ustalenia równowagi, jeżeli to jest tyle, to jest średnio powiedzmy sobie pół metra sześciennego, no to jest dzienny wydatek rzędu No różnie, od pięciu do siedmiu złotych, tak? Czy, bo metr sześcienny, czysta woda jest około czterech do pięciu złotych, no a ściek jest od sześciu do dziesięciu, więc pokazuje to, ile pieniędzy dziennie w takim układzie musimy przeznaczyć na wodę wodociągową i ścieki.
A żeby jeszcze dosadniej, to ile wody spuszczamy do kanalizacji? Ile pieniędzy, tak?
No to teraz, teraz, teraz to zrobi, teraz to zetrę.
No,
Tak jakby to jest koszt nas dzienny dla czteroosobowej rodziny. Na samą wodę.
oczywiście w różnych miejscowościach to jest inaczej, w wielkich metropoliach trochę taniej, ale w małych miejscowościach bardzo drogo, bo oczyszczanie ścieków w małych ilościach jest potwornie kosztowne.
Pozwolicie, ja sobie wezmę ściągawkę, żeby powiedzieć, ile średnio pokazuje się zużycie wody dla, e, załóżmy, zużycia stu dwudziestu pięciu e, litrów.
No.
Czyli mamy tak, picie i gotowanie to jest cztery litry
Na osobę.
na osobę.
Tak.
Sprzątanie osiem litrów. Mycie naczyń dwanaście litrów. Pranie osiemnaście litrów. Spłukiwanie toalet trzydzieści osiem litrów. Higiena czterdzieści pięć litrów. Higiena, czyli mówimy tutaj o myciu zębów, myciu siebie, kąpiele.
Kąpiele, mycie rąk.
Tak. A w ogóle tu jest kąpiele osobno jeszcze od higieny trzydzieści trzy litry. No i to nam daje sto dwadzieścia pięć litrów na osobę.
Tak. I, no i to daje nam ten koszt, o którym mówiliśmy. Co to jest? No cztery litry do kuchni, no to tyle być musi, tego tutaj nie zaoszczędzimy. Nie możemy wiele zaoszczędzić. osiem litrów na sprzątanie. Powiedzmy sobie, że to jest dużo, bo rozumiemy, że to jest przemycie podłogi, jakieś tego typu czynności. Pewnie by się dało to zracjonalizować do czterech litrów i oczywiście, czy tam pięciu litrów.
Załóżmy
I tak, dwanaście litrów mamy na,
mycie naczyń.
na mycie naczyń.
I tutaj przychodzi nam zmywarki, co jest bardzo ważne, zmywarki zwłaszcza wodooszczędne, gdzie możemy spokojnie zejść z tym do nawet dziewięciu. Wezmę jednak czerwone, przepraszam, może nie będzie.
No, na, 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 nawet do połowy tak naprawdę.
Czyli nawet do sześciu.
osiemnaście litrów to było pranie.
Pranie. Znowu można zejść tutaj do...
No do dwunastu spokojnie, bo jeżeli racjonalnie, bo to są średnie jakieś tam wysokie. Pewnie nawet do ośmiu z prania się zejdzie bez żadnego problemu, dlatego że no jeżeli mamy pralkę i racjonalnie ją użytkujemy, no to będziemy lepsi niż przeciętnie, tak?
Czyli jeżeli ładujemy ją tak, aby wykorzystać całą pojemność bębna, całe płukanie ee, i po prostu to pierzemy systematycznie, nie pierzemy pojedynczych rzeczy, to znowu będziemy lepiej, to nawet już niech będzie osiem.
Litrów. I teraz tak, skuteczność tego prania jest bardzo zależna od jakości wody. Tak, bo to, a w szczególności zużycie środków piorących jest bardzo zależne od jakości wody. Dzięki naszym rozwiązaniem ta jakość wody jest doskonała, tak? Czyli ona minimalizuje zużycie środków piorących.
Spłukiwanie toalet.
No, spłukiwanie toalet to nic nie zaoszczędzimy.
Możemy według...
To znaczy, jeżeli będziemy mieli spłuczkę sześciolitrową, dwubiegową, czyli że sześć litrów jest na spłukanie takie pełne, a trzy litry przy siusiu, no to, to możemy no z trzydziestu ośmiu zejść nawet na trzydzieści. No też jest ważne, żeby świadomość użytkownika jest ważna, tak? Czyli żeby nie bezmyślnie za każdym razem wciskał sześć litrów, tylko
Niektórzy spuszczają, słuchajcie, tylko po dwójce, więc wtedy też...
Możemy nie przechodzić do pewnych ekstremów, zachowujmy też.
ale, ale, ale to tak.
I
Teraz czterdzieści pięć litrów to jest higiena, czyli mycie. I tutaj naprawdę możemy poczynić ogromne oszczędności. Na czym one polegają? No weźmy sam proces mycia rąk. Odkręcamy kran, ja już nie mówię, że tam regulujemy ciepło, zimno. Spłukujemy ręce, bierzemy mydło, woda się leje, namydlamy, spłukujemy ręce. Jeszcze raz, tam jak jesteśmy bardzo, jak słusznie obawiamy się zakażeń i innych, i spłukujemy ręce. Cały czas woda leci. Tak? Czysta woda. Ile tej wody leci? Ano w zależności od tego, ile jest ciśnienia w rurach z jednej strony, ale z drugiej strony przeciętna tak zwana wylewka, czyli ten, ten kran, ma wydajność sześć litrów na minutę.
Yy, czyli wiemy, ile wody zużyliśmy. Co możemy zrobić inaczej? No po pierwsze, możemy mieć ten włącznik przyciskowy, gdzie my tylko przez nastawianą przez nas wartość trzech do pięciu sekund spłukujemy. Wyłącza się nam yy, kran, namydlamy ręce, woda nie leci, przyciskamy, spłukujemy ręce znowuż przez yy, powiedzmy pięć sekund. pięć sekund plus pięć sekund plus jeszcze raz ewentualnie pięć, piętnaście sekund. Jeżeli przez piętnaście sekund leciało nam sześć litrów, yy, czyli leciało nam, yy, yy,
piętnaście sekund to jest sześć litrów, czyli jedna czwarta, czyli półtora litra.
czyli wyleciało nam półtora litra, tak? Ale jak włożymy taki element do wylewki, proszę nie zwracać tylko uwagi na kolor, ale na kształt, to to urządzenie jest absolutnie genialnym wynalazkiem. To się nazywa dynamiczny ogranicznik wypływu wody i on działa w ten sposób, że zainstalowany w kranie, bez względu na to, jakie jest ciśnienie w rurach, wyleci z niego tyle litrów, ile ma normatywnie taka kształtka. One mają różne kolory i każdy kolor jest inny. Ta akurat jest pięciolitrowa. Jak wsadzimy do naszego kranu do mycia rąk dwulitrową, co jest absolutnie możliwe, no to mamy, yy,
Zamiast półtora mamy pół litra.
czyli nie, to, no pół litra, tak, zamiast półtora mamy pół litra. Czyli zmniejszyliśmy o no, dwie trzecie.
Tak.
Najmniej o dwie trzecie, tak? No to z tej liczby czterdzieści pięć, jak weźmiemy z tego jedną trzecią, to się zrobi piętnaście, tak?
To jest piętnaście.
No i skreślimy na wszelki wypadek kąpiel, w tym sensie, że wanna jest niesłychanie niekorzystnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o gospodarkę wodą, bo to jest no, te sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, a bywa i trzysta litrów na jedno napełnienie wanny. Lepiej wziąć prysznic. I w prysznicu też stosujemy takie urządzonko, a najlepiej jeszcze taką słuchawkę, która się włącza tylko jak ją włączymy. I wtedy możemy prysznic wziąć przez dwie trzy minuty z ilością wody mieszczącą się w tym limicie piętnastu litrów na osobę.
I teraz jest ważne, to co mówimy, te przykłady, to nie jest żadna nowość, to nie jest żadna oszczędność wody, która nigdzie nie była stosowana. Te wszystkie materiały, te rączki, te tura, one są na przykład <laughs> bardzo popularne, ale w żeglarstwie, zwłaszcza morskim, gdzie tak naprawdę musimy oszczędzać wodę słodką.
Armatura. I też są bardzo popularne, no chociażby te tam, gdzie cena wody to są koszty. Patrzmy, wszystkie supermarkety, nie supermarkety, tam mamy tego typu rozwiązania, które no, powodują, że hotele, baseny, tak, tam gdzie jest dobry zarząd basenami, tam takie rozwiązania są, są stosowane.
Hotele, restauracje.
Przeciętna słuchawka prysznicowa ma piętnaście litrów. Te same funkcje, tak samo skutecznie się spłukuje wodę przy pomocy słuchawki z tym elemencikiem i to jest wtedy pięć litrów. Czyli znowuż jedna trzecia. No i zostaje nam spłukiwanie wody. Czy my musimy spłukiwać wodą, sedes z wodą do picia? Nie. Możemy wziąć tą wodę, która jest z, z oczyszczalni ścieków. Czyli krótko mówiąc, z ten bilans pozwala nam spokojnie pokryć zapotrzebowanie na wodę do spłukiwania ścieków, tak?
Tutaj dla ułatwienia wszystkim, jak w tym domu wygląda schemat. I też potem przejdziemy do liczb. Mamy dach, z którego zbieramy wodę deszczową. Przechodzi przez liść do filtrów i przechodzi do zbiornika o filtr do, do liści.
Filtr do liści.
Do zbiornika na wodę deszczową dziesięć metrów sześciennych. Następnie idzie do domu, gdzie mamy cały system sterylizacji i idzie do takich urządzeń jak prysznic, umywalka, zmywarka, pralka. I tutaj powinno oczywiście być też do łazienki, ale wszystko idzie, idzie też do zbiornika na wodę ciepłą użytkową, co też jest ważne, ta woda jest miękka, więc nie mamy tego, co na przykład
Rury nie zarastają,
nie zarastają, nie trzeba czyścić grzałek.
bo jest destylowana.
Dokładnie. Nie, nie, jest oczyszczone.
No jest destylowana. Z definicji jest destylowana, tak?
Tak. Dokładnie. I mamy zawsze awaryjne podpięcie wody wodociągowej.
Tutaj to wygląda jak symbol y, pana i pani.
<laughs> Ale to
Mi się tak skojarzyło.
Okej.
nie, to jest symbol zaworu y, sterylnego, takiego, który nie powoduje zmieszania wody wodociągowej z jakąkolwiek inną wodą.
Trójdrożnego. Tak, wszystkie te zawory są bezpieczne, czyli jeżeli my nawet używamy wody, żadna z wód się nie cofnie do, znaczy nie może się zmieszać.
Nie może się cofnąć do... do, do. Mhm.
Ze wszystkich tych kanałów mamy jeden, jeden, jedno odprowadzenie do osadnika gnilnego. Tutaj Ludomir, proszę powiedz więcej.
No, to, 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 to znaczy, to jest bardzo mało osadek gnilny. Chodzi o to, żeby ta woda, te, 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 te ścieki wszystkie nie były dłużej niż pięć dób. To ma wpływ na pracę tego złoża trzcinowego. Tak, z tego zasobnika idzie do... No i tutaj się zbierają takie rzeczy, które ktoś nie powinien wrzucać przede wszystkim do, do ubikacji.
Frakcje stałe.
A w którym momencie możemy wykorzystać to do, do ogródka, do... Czy to jest właśnie to miejsce?
Czyli to, to nie, to jest ściek czarny.
Mhm.
To nie ma tak przyjemnie. Jakbyśmy to otworzyli, to by śmierdziało potwornie. Z tego idzie na oczyszczalnię naszą trzcinową, tą, którąśmy oglądali. Tak? Z oczyszczalni trzcinowej idzie właśnie na spłukiwanie toalety i na podlewanie ogrodu.
Okej.
I teraz,
Ale problem jest taki, że sezon, na którym potrzebujemy wodę, trwa no powiedzmy sześć siedem miesięcy, a pozostały czas no nie ma tego sezonu, nie, nie, nie podlewamy. W związku z czym zbudowaliśmy duży zasobnik ścieku oczyszczonego, którego celem jest przechowanie przynajmniej części wody oczyszczonej, tak, z zimy na lato.
i teraz jest ważne. To jest przechowywanie w okresach niewegetacyjnych roślin. Okres wegetacyjny roślin uznaje się w Polsce powyżej pięciu stopni Celsjusza i takie okresy trwają zależnie od regionu Polski od dwustu do dwustu pięćdziesięciu dni. Czyli mamy w najmniejszym przypadku mniej niż właśnie te trzy miesiące, kiedy na pewno nie będziemy podlewać roślin i nie ma co ich podlewać. Więc stąd dla tej okolicy, ponieważ jesteśmy bliżej północy, wyliczyliśmy tą wielkość zbiornika.
Żeby zebrać przez te trzy miesiące i mieć podlewanie na, moment, na te miesiące, kiedy nie ma tak naprawdę intensywnych deszczów. Tu dla Włocławka bezpośrednio sprawdzaliśmy, jakie są opady deszczów i tak naprawdę pierwsze po-, dobre opady ilościowe pojawiają się w maju.
Mhm.
Dopiero. A chcemy już cieszyć się ogrodem od kwietnia. Czyli dzięki temu mamy możliwość podlewania już od kwietnia czy nawet marca ogrodu tą wodą.
No i oczywiście ogród możemy podlewać rozrzutnie lub oszczędnie. Polecamy oszczędnie, czyli system podlewania kropelkowego i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest jak, jak działa e, nasz system oczyszczania, jak działa oczyszczalnia.
A jeszcze pytanie, co z tym robimy? To się po prostu wyrzuca gdzieś.
Tu, tu się raz na rok opróżnia.
Czy jest tutaj możliwość w ogóle wykorzystania jakichś nawozów do y, ogródka? O to chciałem zapytać wcześniej.
No, praktycznie rzecz biorąc, po wyjściu z tej trzcinówki, tu specjalnie do tej aplikacji mamy zrobioną trzcinówkę trochę inaczej niż to się robi yy, tradycyjnie. Otóż tradycyjnie chodzi o to, żeby trzcina oczyściła wodę do takiego stopnia, żeby ją można było zrzucić do cieku wodnego. Czyli musimy zabrać fosfor i zabrać azot. Tak, żeby, a wtedy się fosfor, tak, żeby yy, zbiorniki naturalne wody nie zakwitały, bo glony się intensywnie rozwijają, jak jest w ściekach dużo fosforu. Myśmy zubożyli to złoże, które normalnie zawiera specjalne sorbenty, które łączą fosfor. Nie daliśmy tych sorbentów, bo my chcemy mieć ten fosfor, bo my go w całości wykorzystamy właśnie do podlewania ogrodu.
Mhm.
I tyle. Oczywiście tam, gdzie ktoś nie chce budować takiego zamkniętego systemu, no to w tym złożu trzcinowym daje się specjalne sorbenty, które ten fosfor strącą
To teraz jeszcze jedną ważną rzecz dodam. Jakby skąd wzięliśmy te liczby dziesięć metrów sześciennych, dwadzieścia cztery metry sześcienne, dlaczego mówimy, że ta woda wystarczy z deszczu i tym podobne rzeczy, bo to trzeba wyjaśnić też e, słuchaczom, tak?
Tak.
Czyli zakładamy, że istnieje coś takiego jak średni opad deszczu, czyli mówimy, ile milimetrów deszczu spada na metr kwadratowy
W ciągu miesiąca.
w ciągu miesiąca.
I ponieważ wiemy, że deszcze bywają na... I to nie jest tak, że codziennie trochę spadnie. Może to wszystko spaść w ciągu jednego dnia. Najdłuższy okres bez deszczu w Włocławku wynosi dwadzieścia jeden dni. I my policzyliśmy, że musimy mieć taki zbiornik, który na dwadzieścia jeden dni zapewni nam odpowiednią ilość wody. Tak? Czyli wzięliśmy sobie, uzyskaliśmy poniżej stu litrów na osobę,
Dużo już poniżej stu, bo to żeśmy starli, staliśmy, ale to...
to starliśmy, to było osiemdziesiąt pięć, tak w przybliżeniu.
Mhm.
osiemdziesiąt pięć razy cztery razy dwadzieścia jeden. E, To było łatwiej, bo łatwiej było liczyć, więc
Utrudniłem ci, ale to nie było duże utrudnienie.
utrudniłeś mi.
Rozum zewnętrzny. Włączamy rozum zewnętrzny. Moja żona powiedziała, że ja nie mogę nic liczyć na piechotę, bo zawsze się mylę. Eee,
To jest siedem tysięcy sto czterdzieści
Litrów.
litrów. A my mamy zbiornik dziesięć, dziesięć, czyli to daje nam litrów, czyli to się siedem tysięcy czterysta litrów równa się siedem przecinek metra sześciennego.
Tak?
Więc to jest odpowiedź dziesięć, dziesięć, sześć.
Dziesięciolitrowy zbiornik, dziesięć metrów sześciennych objętości zbiornik zapewnia nam przy racjonalnym użytkowaniu wodę dla domu na dwadzieścia jeden dni.
Tylko że tutaj możemy to jeszcze pomniejszyć, bo mamy stąd odejmujemy trzydzieści
Litrów oczywiście, które na spłuczkę, tak?
szły na spłuczkę. Ale to jest zawsze staramy się w każdym z tych projektów, które robimy, staramy się liczyć z zapasem, tak żeby w żadnym miejscu nie popełnić błędu lub nie doprowadzić do tego, że użytkownik będzie pozbawiony wody lub będzie musiał za coś dodatkowo płacić.
Płacić.
Więc stąd to wyliczamy. A jak wyliczamy, czy to się nam pokryje z dachem, to robimy osiemdziesiąt sześć, e, osiemdziesiąt sześć milimetrów razy sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych, bo to jest nasza powierzchnia, to jest ilość e, miesięczny opad, to jest w największym miesiącu opadowym, czyli lipcu dla Włocławka, daje nam około trzynaście metrów sześciennych.
Miesięczny opad, ale w jakimś miesiącu, bo to są... A,
Podczas największego opadu. Najmniejszy opad, jaki mamy tutaj, nawet w grudniu, to jest pięć metrów sześciennych.
Czyli znowu, jeżeli tutaj wiemy, że mamy siedem na wszystko, ale tak naprawdę więcej niż połowa, to nadal w grudniu jesteśmy po bezpiecznej stronie. I ten zbiornik dziesięć metrów sześciennych, to tu wezmę na niebiesko, poprawię to, jakby to było bez tych trzydziestu litrów, czyli
pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć razy cztery razy dwadzieścia jeden. Znowu się też posłużę kalkulatorem zewnętrznym. To się równa cztery tysiące sześćset dwadzieścia, a najmniejszy opad, jaki jest, to jest właśnie nawet nie pięć, tylko cztery, dwa, cztery metry sześcienne i to jest yy, tak, i to jest w styczniu.
pięćdziesiąt metrów sześciennych na miesiąc ze stu pięćdziesięciu.
Więc brakuje nam pół metra sześciennego.
Czyli krótko mówiąc, pokazujemy, że da się żyć bez wodociągu i kanalizacji.
No i to jest bardzo ciekawe zdanie <laughs> podsumowujące cały nasz.
Tak, to są wyliczenia teoretyczne. Po to ten y, budynek jest opomiarowany na wszystkie możliwe sposoby i wszystkie wody są liczone, ile ich jest, żebyśmy zobaczyli, czy normalna, normalnie funkcjonująca rodzina będzie musiała korzystać z wody wodociągowej.
Dokładnie, co tutaj podkreślam, dzięki miastu Włocławek będzie tu rodzina zastępcza, więc też pozytywne znaczenie tego. Polecam też informacje znajdziecie na stronie miasta Włocławek.